Nie wiemy dokładnie, ile lat miał święty Józef, kiedy Jezus narodził się w Betlejem. Biorąc pod uwagę ówczesne zwyczaje, mógł mieć co najwyżej 20 kilka lat. Ewangelia określa go jako człowieka prawego. W perspektywie biblijnej człowiek prawy to ten, który realizuje wolę Bożą, zwłaszcza jeśli wymaga to szczególnej pokory i zaufania do Boga. Święty Józef nie rozumiał pewnych rzeczy. Wiedział, że nie jest ojcem dziecka, które poczęło się w łonie jego żony, a za takiego będzie uchodził społeczności. Jako człowiek prawy był jednak przekonany, że w życiu duchowym nie można wszystkiego zrozumieć, bo Bóg przewyższa zdecydowanie możliwości naszego rozumu. Święty Józef nie prosił Boga o szczególne znaki dla siebie. Wydaje się, że z natury swojej był refleksyjny. Poświęcał ponadto wiele czasu na modlitwę, przez którą pogłębiał kontakt z Bogiem. Dlatego pewnie był przekonany, że niekiedy brak znaku, o jaki prosimy, może być bardziej wyraźnym znakiem Bożej obecności. A cóż dopiero, jeśli ukazuje mu się we śnie wysłannik Boga i bardzo wyraźnie mówi do niego: nie bój się. Kardynał Robert Sarah, prefekt Kongregacji Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów i autor książki pod tytułem Moc Milczenia, nie ukrywa swej fascynacji Bogiem przemawiającym do człowieka w ciszy. W celu poznania go duchowny regularnie co 2 miesiące udaje się na 3 dni skupienia w absolutnej ciszy. Liczy się wówczas jedynie obecność Boga i Eucharystia. Jak sam wyznaje, ciszy nauczył się przy łóżku chorego przyjaciela, którego śmiertelna choroba pozbawiła możliwości mówienia i słyszenia. Od tego czasu docenia wartość ciszy i promuje ją w całym Kościele. Wbrew kulturze hałasu, który tworzą ludzie, media, telefony. Kardynał Sarah uważa, że spotkania z Bogiem w ciszy nie można zdefiniować, a jedynie doświadczyć. Potrzebujemy doświadczenia ciszy, oderwania od tego, co nas zajmuje, od naszych problemów i różnych sytuacji w życiu. Uczmy się tej ciszy, będąc z Bogiem. Dlatego stale trzeba walczyć o ciszę z sobą samym. Ta cisza potrzebna jest, by prawdziwie stać się człowiekiem. Według duchownego trudno jest znaleźć kogoś, kto jest prawdziwie pobożny, a jednocześnie jest gadułą.